Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji Ultra i światłowodu w Twoim domu.
Przedszkole miejskie numer dziewięć w Pruszkowie będzie mieć nowy budynek. Prace budowlane postępują. Wspólnie z władzami Pruszkowa odbyło się symboliczne wmurowanie w ścianę aktu erekcyjnego potwierdzającego rozbudowę przedszkola. Placówka zmieni swoje oblicze na miarę dwudziestego pierwszego wieku, a nowy budynek zastąpi poprzedni, już wyeksploatowany.
Poprzedni obiekt, który mieścił się dokładnie w tym samym miejscu, miał przeszło pięćdziesiąt lat. Dzieci już się nie mieściły, było duże zapotrzebowanie na kolejne oddziały przedszkolne, stąd też idea i pomysł rozbudowy tego przedszkola, ale od podstaw, nie do budowania, tylko od podstaw. Przedszkole uzyska osiem oddziałów plus salę rekreacyjną. To pokazuje, że działania, które zostały podjęte w poprzedniej kadencji, są kontynuowane w tej kadencji i tak powinny funkcjonować inwestycje, które są długofalowe i inwestycje, które pokazują, że Pruszków dba o swoje placówki oświatowe.
Przebudowa przedszkola jest możliwa dzięki środkom zewnętrznym.
Ten obiekt powstaje dzięki dofinansowaniu z Polskiego Ładu. To kwota przeszło dziewiętnaście milionów złotych, co pokrywa przeszło osiemdziesiąt procent kosztów inwestycji.
Wmurowanie aktu erekcyjnego to ważna chwila w realizowaniu tej inwestycji, tym bardziej, że obok dokumentu wmurowano coś jeszcze.
Powiem szczerze, że zastanawiałem się, co będzie, jeżeli ktoś tą kapsułę czasu i ten akt erekcyjny otworzy za jakiś czas, może za kolejne sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat, kiedy trzeba będzie ten obiekt zmodernizować i przebudować. Dla mnie największym takim przyjemnym zaskoczeniem było to, że do tego, do tej tuby z, wraz z aktem erekcyjnym włożyliśmy pracę dzieci, które uczęszczają do tego przedszkola, które z okazji tego święta wmurowania aktu erekcyjnego wykonały tę pracę i myślę, że dzieci tych dzieci będą mogły kiedyś zobaczyć.
Termin oddania nowego przedszkola to sierpień dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Postęp prac pozwala zakładać, że termin ten zostanie dotrzymany.
W tej chwili jesteśmy na etapie robót wykończeniowych. Praktycznie mamy wy-, wykonane wszystkie tynki. W części obiektów układane są glazury. Oczekujemy na wykonanie przyłącza ciepła przez firmę zewnętrzną i wykonanie węzła. Wtedy uruchomimy ogrzewanie obiektu. Przewidujemy, że to będzie w listopadzie tego roku. Wtedy roboty wykończeniowe nabiorą, nabiorą większego tempa.
W nowym budynku przedszkola znajdą zastosowanie odnawialne źródła energii.
Na dachu zainstalowana jest instalacja fotowoltaiczna o mocy czterdziestu kilowatów i ona będzie włączona w sieć energetyczną, jak tylko obiekt będzie już odebrany. Czyli gdzieś tam w czerwcu zacznie pracować już na, na potrzeby tego obiektu.
Nie pozostaje nic innego, jak cierpliwie poczekać do sierpnia przyszłego roku, bowiem mniej więcej właśnie wtedy nastąpi uroczyste przecięcie wstęgi nowego budynku Przedszkola Miejskiego numer dziewięć w Pruszkowie.